Święto Bożego Narodzenia. Christmas. Christmas. Wigilia. Wigilia Bożego Narodzenia. Christmas Eve. Christmas Eve. Dzień Bożego Narodzenia. Christmas Day. Christmas Day. Drugi dzień Świąt Bożego Narodzenia. Boxing Day. Boxing Day. Kolacja. Supper. Dinner. Supper. Dinner. Kolenda, kolędować, pastorałka. Carol. Carol. Świętować. Celebrate. Celebrate. Anioł. Angel. Angel. Świeczka. Candle. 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 Dzwonek. Bell. Bell. Lizak. Laska cukrowa. Candy cane. Candy cane. Komin. Chimney. Chimney. Kominek. Fireplace. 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 Kartka świąteczna. Christmas card. Christmas card. Dekoracje. Decorations. Decorations. Ozdoby. Ornaments. Ornaments. Żłobek. Przechowalnia dla dzieci. Creche. Creche. Narodzenie Chrystusa. Nativity. Nativity.
Szopka bożonarodzeniowa. Nativity scene. Nativity scene. Dania wigilijne. Christmas Eve meals. Christmas Eve meals. Jasełka. Nativity play. Nativity play. Kolacja wigilijna składająca się z dwunastu potraw. Twelve dish Christmas Eve supper. Święty Mikołaj. Father Christmas. Father Christmas. Święty Mikołaj. Santa Claus. Prezent. Gift. Present. Gift. Present. Choinka. Christmas tree. Christmas tree. Skarpeta na prezenty. Christmas stocking. Christmas stocking. Keks, placek z owocami. Fruit cake. Fruit cake. Stroik świąteczny, wianek. Wreath. Wreath. Ostrokrzew. Holly. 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 Jemioła. Mistletoe. Mistletoe. Piernik, pierniczek. Gingerbread. Gingerbread. Podarek, prezent. Pressie. Pressie. Papier do pakowania, papier prezentowy, pakunkowy. Wrapping paper. Wrapping paper. Wesołych świąt Bożego Narodzenia. Happy Christmas lub Merry Christmas. Happy Christmas, Merry Christmas. Wesołych świąt. Happy Holidays. Happy Holidays.
Okres świąt Bożego Narodzenia. Christmas time. Christmas time. Święto, dzień wolny od pracy. Holiday. Holiday. Ferie świąteczne. Christmas holiday. Christmas holiday. Renifer. Reindeer. Reindeer. Sanie. Sleigh. Sleigh. Śnieg. Snow. Snow. Śnieżna kula. Snow globe. Snow globe. Bombka na choinkę. Bauble. Bauble. Kokardka. Kokarda. Bow. Bow. Łańcuch choinkowy. Błyskotka. Tinsel. Tinsel. Strzelająca zabawka bożonarodzeniowa. Christmas cracker. Christmas cracker. Jodła. Fir. Fir. Jezus Chrystus. Jesus Christ. Jesus Christ. Girlanda, wianek. Garland. Garland. Boże Narodzenie ze śniegiem. White Christmas. Po prostu białe święta. White Christmas. Sylwester. New Year's Eve. New Year's Eve. Nowy Rok. New Year's Day. New Year. New Year's Day. New Year. Gwiazda. Star. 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 Ajerkoniak, adwokat. Egg flip, eggnog, adwokat.
Roślina wiecznie zielona. Evergreen. Evergreen. Cydr, wino jabłkowe. Cider. Cider. Świerk. Spruce. Spruce. Sosna. Pine tree. Pine tree. Grzane wino, grzaniec. Mulled wine. Mulled wine. Uroczystość, uczta, święto kościelne. Feast. Feast. Pasterka. Midnight Mass. Midnight Mass. Zjazd rodzinny. Family reunion. Family reunion. Trzej Królowie. Three Wise Men. Magi. Three Kings. Święty. Holy. Holy. Laponia. Miejsce zamieszkania świętego Mikołaja. Lapland. Lapland. Babeczka z kruchego ciasta z nadzieniem z bakali. Mince pie. Mince pie. Biegun północny. North Pole. North Pole. Radować się. Rejoice. Rejoice. Wstążka. Ribbon. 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 Sanki, saneczki. Sledge. Sledge. Odpakować, rozpakować, rozwijać. Unwrap. Unwrap. Gwiazda betlejemska, taka roślinka. Poinsettia. Poinsettia. Dziadek do orzechów. Nutcracker. Nutcracker.
Boże Narodzenie, skrót. Xmas. Xmas. Siano, hay. Hay. Maryja, Mary. Mary. Pasterz, shepherd. Shepherd. Indyk, turkey. Turkey. Gwiazda Betlejemska, The Star of Bethlehem. The Star of Bethlehem. Kadzidło, frankincense. Frankincense. Adwent, Advent. Advent. Bożonarodzeniowy pudding. Christmas pudding. Christmas pudding. Płatek śniegu. Snowflake. Snowflake. Bałwan ze śniegu. Snowman. Snowman. Elf, elf. Elf. Śpiewać. Sing. Sing. Zima. Winter. Winter. Życzenia. Wishes. Wishes. List. Letter. Letter. Wór Świętego Mikołaja. Santa's sack. Santa's sack. Czapka Mikołaja. Santa hat. Santa hat. Rudolf, Rudolph. Rudolph.
Ciasteczko. Cookie. Cookie. Śpiewanie. Singing. Singing. Zabawki. Toys. Toys. Zapakować, owinąć, pakować, zawinąć. Wrap. Wrap. Premia świąteczna. Christmas bonus. Christmas bonus. Opłatek bożonarodzeniowy. Christmas wafer. Christmas wafer. Życzenia bożonarodzeniowe. Christmas greetings. Christmas greetings. Muzyka bożonarodzeniowa. Christmas music lub Christmas songs. Mirra. Naturalne kadzidło żywiczne. Myrrh. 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 Cud. Miracle. Miracle. Gość. Guest. Goście. Guests. Gościnny. Hospitable. Hospitable. Tradycja. Tradition. Tradition. Pierwsza gwiazda. First star. First star. Papierowy łańcuch. Paper chain. Paper chain. Torebka na prezent. Gift bag. Gift bag. Etykietka przy prezencie. Gift tag. Gift tag. Obrus. Tablecloth. Tablecloth.
Makowiec. Poppy seed cake. Poppy seed cake. Poppy seed cake. Barszcz czerwony. Red borscht. Red borscht. Szpic na choinkę. Tree topper. Tree topper. Złoto. Gold. Gold. Możesz zawinąć ten prezent? W znaczeniu potrafisz jakby go zapakować? Can you wrap this gift? Can you wrap this gift? Nie poszczę w czasie Adwentu. I don't fast during the Advent. I don't fast during the Advent. Zostaw łapkę w górę, aby mogły powstawać nowe lekcje za darmo. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowymi lekcjami. Napisz komentarz, jak podobała Ci się ta lekcja i napisz również, czego jeszcze brakuje na kanale. Dołącz do naszej grupy na Facebooku, gdzie udostępniamy sobie materiały i pomagamy sobie w nauce języka angielskiego. Obejrzyj również pozostałe lekcje. Dzięki i cześć.